Piękne usta to nie tylko objętość. W dzisiejszym filmiku usłyszysz ode mnie aż 6 powodów, dla których Twoje usta mogą wyglądać na mniejsze niż w rzeczywistości. Po pierwsze, to, że Twoje usta wyglądają na mniejsze, może być spowodowane tym, że masz nadmiernie aktywny mięsień okrężny ust. Mięsień okrężny ust to jest ten, który jest właśnie dookoła ust i sprawia, że usta zaciskają się wtedy, kiedy robimy dzióbek, wtedy, kiedy pijemy przez słomkę, albo mam nadzieję, że nikt z Was tego nie robi, palimy papierosy. Czyli generalnie roluje się i zaciska te usta do środka. Czasami, gdy ten mięsień jest zbyt aktywny, nawet wtedy, kiedy nie wykonujemy tego, powiedzmy, dedykowanego napięcia, wtedy, kiedy nie chcemy, żeby ten mięsień tak mocno się napiął, usta są takie bardziej zaciśnięte, bardziej wciągnięte do środka. W momencie, kiedy rozluźnimy ten mięsień okrężny ust, na przykład za pomocą botoksu, podając delikatne, subtelne ilości botoksu właśnie w ten mięsień, możemy te usta delikatnie odwinąć i sprawić, że będą bardziej widoczne i będą większe niż nam się wydaje w rzeczywistości. Dlatego, że pokażemy więcej tej czerwieni wargowej, nie będzie ona tak mocno ściśnięta, trochę się rozluźni, napnie i faktycznie nawet dzięki takiemu drobnemu zabiegowi możemy sprawić, że usta będą wyglądały na większe, nie podając ani kropelki kwasu hialuronowego. Po drugie, czasami ten mięsień okrężny ust aktywny jest dlatego, że sami go nadmiernie napinamy. I to na przykład najczęściej ma związek z naszą nerwicą, stresem, wtedy kiedy zwyczajowo zaciskamy zęby, zaciskamy usta i taki, powiedzmy, nawyk już jest z nami od wielu, wielu, wielu lat i jest to taki standardowa mina, standardowy wygląd, który tworzymy na swojej twarzy. Więc w takiej sytuacji nie sugerowałabym nawet podania toksyny botulinowej, żeby rozluźnić ten mięsień, ale takie techniki relaksacji, ćwiczenia mięśni twarzy, żeby bardziej powalczyć z tym swoim nawykiem, przez który te usta zaciskamy i w ten sposób też się tak troszkę otworzyć, wywinąć, a dodatkowym plusem będzie to, że trochę poradzicie sobie z tym stresem, technikami relaksacji i cały wasz organizm będzie czuł się po prostu lepiej. Trzeci przypadek, kiedy Twoje usta mogą wyglądać na mniejsze niż są w rzeczywistości, to jest zbyt krótkie, przerośnięte, przyrośnięte wędzidełko wargi górnej. Wędzidełko to jest taki, powiedzmy, sznureczek, który łączy tą wargę do naszych tutaj dziąseł. Nie wiem, czy mam to pokazywać, czy nie. To jest generalnie to. <laughs> Taki mały dzędzelek. Oczywiście u osób, które nie mają tego problemu, Ciężko będzie Wam zauważyć właśnie ten problem, patrząc się na siebie w lusterku. I tak samo właśnie jak u mnie chciałam Wam pokazać, gdzie to mniej więcej może być. Ja tego problemu nie mam, więc ciężko byłoby, żebym Wam to zaprezentowała faktycznie, jak to wygląda. Ale sprawdźcie u siebie w lusterku, czy faktycznie nie ma tam takiego nadmiernego, przyrośniętego czegoś, takiej powiedzmy błonki, która sprawia, że ta warga jest mocniej zaciągnięta, mocniej złapana. I w momencie, kiedy mówimy, kiedy się uśmiechamy, ta warga nie ma możliwości pełnego ruchu, nie ma możliwości, żeby się po prostu pięknie odwijać, pięknie pracować przy mówieniu, tylko właśnie jest tak sztywno, sztywno złapana. I to sprawia, że ta warga jest taka bardziej właśnie wklęśnięta, bardziej zawinięta do środka i przy uśmiechu, przy mówieniu po prostu się zawija, a nie pokazuje cała. W takim przypadku zamiast powiększać usta, bo powiększenie wcale nie sprawi, że problem przyrośniętego wędzidełka zniknie, bo problem będzie, a po prostu usta będą wypełnione, ale wtedy przy uśmiechu tak czy inaczej one się pięknie nie odwiną, dlatego że jest coś, co je trzyma, taki hak, który je trzyma i zawija do środka. Dlatego tutaj, żeby pozbyć się tego problemu, najlepszym rozwiązaniem jest po prostu podcięcie tego wędzidełka. Najczęściej już w obecnych czasach zwracamy na to uwagę we wczesnych latach młodości, we wcześniejszych latach naszego dzieciństwa i wtedy jest ten zabieg podcięcia wykonywany, ale czasami jest tak, że na tym rozwoju wczesnodziecięcym jakby ten problem nie jest aż tak bardzo widoczny, zauważalny i jakoś idziemy z tym do tego dorosłego życia i wtedy właśnie w tym naszym dorosłym życiu możemy taki zabieg wykonać. On nie jest wcale skomplikowany, nie jest wcale długotrwały, nie potrzeba jakiegoś długiego okresu rekonwalescencji, a faktycznie wasze usta będą wyglądały na większe, będą wyglądały na ładniejsze, uśmiech będzie taki bardziej pełny i znowu bez użycia ani kropli kwasu hialuronowego. Przypadek czwarty to jest kształt i rozmiar waszych zębów. W tym wypadku krótsze zęby sprawiają, że optycznie nasze usta wyglądają na mniejsze i węższe. I w tym wypadku, żeby pozbyć się tego problemu bez powiększania ust, pozbywając się problemu węższych ust raz na zawsze, raz na dłuższy czas, a nie tylko na ten czas utrzymywania się kwasu hialuronowego w ustach. Przede wszystkim ważna jest konsultacja u stomatologa i ewentualnie korekta i nadbudowanie tego kształtu zębów, trochę jakby wydłużenie i automatycznie wtedy cały uśmiech, całe usta będą wyglądały na większe i ładniejsze. Dlatego na pewno stomatolog jest tutaj zawsze warty do rozważenia, jeśli chodzi o sam uśmiech, całe uzębienie. Tutaj dodam tak może trochę na wyrost, ale tak samo jeśli chodzi o kształt zębów, tak samo żeby usta i cały uśmiech wyglądały piękniej, ważna jest systematyczna higienizacja, oczyszczanie z kamienia i faktycznie dbanie o wygląd zębów, żeby były piękne, białe, zdrowe. To zawsze sprawi, że usta po prostu będą wyglądały piękniej. Powód piąty Dla którego nasze usta mogą wyglądać na mniejsze niż są w rzeczywistości, to jest ich kolor. Czasami jest tak, że tak jak mamy włosy różnego rodzaju na głowie, różnego koloru na głowie, jest blond, blond jaśniejszy, blond ciemniejszy, brązowy czy czarny, tak samo jak kolor skóry, tak samo też to nasycenie czerwieni wargowej. Czasami są szczęściarze, którzy mają ten kolor, tą czerwień taką bardzo intensywnie czerwoną, piękną, usta po prostu same z siebie wyglądają po prostu oczarowująco. Czasami jest tak, że są po prostu bardzo bladoróżowe, takie wręcz w zasadzie bez takiego odcięcia, jeśli chodzi o tą białą część skóry i potem po prostu przejście na te wargi i wtedy właśnie te usta po prostu wyglądają na mniejsze. Inny przypadek, jeśli chodzi o ten kolor czerwieni wargowej, to jest zatarta granica czerwieni wargowej z tą białą częścią i tą czerwoną częścią i tutaj najczęściej jest to dlatego, że mieliśmy na przykład jakieś blizny albo ślady po opryszczce. Często jak są nawracające opryszczki, one zostawiają takie odbarwienia właśnie na granicy konturu czerwieni wargowej. Jest ten kontur wtedy bardziej zatarty i nawet w takim wypadku podanie kwasu hialuronowego do ust nie sprawi, że ta czerwień będzie taka bardziej wyrównana, będzie bardziej jednorodna i będzie bardziej widoczna. W takim przypadku najlepszym rozwiązaniem, żeby trochę je bardziej pokazać bez podawania wypełniacza, to jest makijaż permanentny, czyli podanie koloru do czerwieni wargowej, zrobienie takiego tatuażu na ustach. No zresztą wiecie dokładnie, co to jest, ale faktycznie wtedy podanie tego koloru na nasze usta, na te niepowiększone i tak sprawi, że te usta będą wyglądać po prostu na większe, bo je podpełnimy, bo je bardziej pokażemy bez podawania kwasu hialuronowego. Kolejnym przykładem tego, że usta są bledsze niż w rzeczywistości, to jest nadmierna ilość przerośniętych gruczołów łojowych. To są takie białe kropeczki na wardze. Najczęściej to jest na wardze górnej. Każdy je ma, tylko czasami niektórzy z nas mają ich więcej, niektórzy mają mniej. Osoby, które mają więcej tych białych kropeczek, po prostu ich usta wyglądają na bardziej białe niż czerwone i dlatego tutaj znowu ten makijaż permanentny będzie najlepszym rozwiązaniem. Czasami możemy te gruczoły, czy generalnie zawsze możemy te gruczoły usunąć laserowo. Tego bym nie polecała, bo to trochę jest taka syzyfowa praca, ponieważ jedno usuniemy, potem znowu przyjdą następne i jednak tym lepszym rozwiązaniem, tym rozwiązaniem na stałe będzie właśnie makijaż permanentny. Nie potrzeba do tego wypełnienia ust, a samo wypełnienie nie sprawi, że te usta będą dużo bardziej widoczne, bo nie zmienią aż tak bardzo tego kolorytu. Same usta po wypełnieniu trochę robią się bardziej różowe, trochę robią się bardziej widoczne, bardziej czerwone, niezależnie od tej objętości, ale tutaj zdecydowanie takim numerem jeden, który bym wybrała, to właśnie makijaż permanentny. Szósty przypadek, dla którego nasze usta wyglądają na mniejsze, to jest duży nos. To tak trochę powiem przekornie, bo jest tak, że jeśli faktycznie mamy duży nos i nie chcemy nic robić z tym nosem, to najlepiej będzie po prostu powiększyć usta. Wtedy automatycznie skierujemy tą uwagę z nosa, przekierujemy tą uwagę z nosa na usta I nos będzie wyglądał na mniejszy, a usta po prostu będą większe. Jeśli natomiast chcemy to zrobić w drugą stronę, czyli mamy duży nos, mniejsze usta i chcemy po prostu mieć te same usta, to po prostu jedynym dobrym rozwiązaniem jest wtedy korekta nosa i wtedy automatycznie i nos jest mniejszy, i usta większe, bez powiększania ust. Jednak tutaj jest taka sprawa, powiedzmy, może nie, że wątpliwa, ale uznaniowa, w zależności od tego, co kto woli i jakie będą Wasze pomysły i plany na przyszłość, czy bardziej korygować nos, czy bardziej korygować usta. Tutaj zdecydowanie to modelowanie ust jest obciążone dużo mniejszym ryzykiem niż jakiekolwiek interwencje na nosie, ale tak jak mówię, wszystko zależy od tego, jaki też jest Wasz ten nos i czy potrzebna jest korekta chirurgiczna, czy potrzebna jest korekta modelowania kwasem hialuronowym, więc wszystko zależy tutaj od konkretnego przypadku, od konkretnej twarzy, konkretnych proporcji na twarzy, ale to także może być ten przypadek, że Wasze usta po prostu wyglądają na mniejsze. To było takich 6 powodów, dla których Wasze usta mogą wyglądać na mniejsze i chciałabym, żebyście przeanalizowali te powody w swoim konkretnym przypadku, żebyście zastanowili się właśnie przed wyborem, przed decyzją zabiegu modelowania ust, czy faktycznie potrzebujecie modelowania ust, czy nie potrzebujecie jakiegoś innego zabiegu, który po prostu sprawi, że Wasze usta będą wyglądały na większe, pełniejsze i ładniejsze. Zawsze to jest decyzja wspólna z lekarzem i ja na to zawsze zwracam uwagę, zanim podejmę się takiego zabiegu modelowania ust, ale tak samo właśnie pomyślcie o tym wy sami, zapytajcie się swojego lekarza, a potem podejmijcie decyzję. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o modelowaniu nosa kwasem hialuronowym, jak to wygląda i co o tym myślę, to zajrzyjcie do tego filmiku. Zapraszam Was serdecznie, będzie fajnie. Dzięki wielkie za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!